Dzień dobry kochani, witajcie w nowym odcinku na moim kanale poświęconym tematyce organizacji. Wiem, że wielu z Was na nią czeka i też jestem pewna, że jeżeli oglądacie ten film, to macie z nią duży problem. Spokojnie, ja przez wiele lat też miałam z tym problem. Moje życie zawodowo-prywatne było jednym wielkim chaosem. Prowadząc swoją działalność, można bardzo łatwo wpaść w taką pułapkę, w której to pracujemy bez przerwy. Nie oddzielamy odpoczynku od pracy. Nie organizujemy sobie tego czasu tak, jak moglibyśmy to zrobić. I też często jest tak, i u mnie tak było, że wszystkie metody, które stosujemy, po pierwsze szybko nam się nudzą, a po drugie sprawiają, że mamy poczucie duszenia się, poczucie presji, którego ja osobiście nienawidzę i myślę, że każdy indywidualista, który ogląda ten film, ma podobny. Każda osoba, która ma podobny do mnie styl życia, podobną osobowość, jest spontaniczny, przyzna mi rację, że pisanie wszystkiego w tych idealnych organizerach z piękną okładką, z tymi cudownymi cytatami motywacyjnymi bywa przytłaczające. Dla mnie było, dlatego też ja te wszystkie planery odstawiałam, korzystałam z kalendarza w telefonie, co wcale nie jest takie głupie, o czym powiem Wam za chwilę, ale nie wszystko można tam zapisać i mnóstwo rzeczy mi umykało. I to, co stanowiło rozwiązanie, było tak banalne, że to jest niewiarygodne, że sama nie wpadłam na to wcześniej. Już Wam opowiadam pokrótce, żeby przejść szybko do konkretów, bo razem wypełnimy mój kalendarz, żebyście widzieli krok po kroku, jak to robić, żeby po obejrzeniu tego filmu nie było żadnych pytań, aczkolwiek jak takowe się pojawią, to zachęcam do pisania na dole i też przy okazji, jak już napiszecie komentarz, to dajcie mi subskrypcję, będzie mi naprawdę bardzo miło i kolejne tak fajne odcinki Was nie ominą, moi kochani. 3 miesiące temu poszłam do pani psycholog, między innymi z tym problemem, że moje życie to jeden wielki chaos, nie umiem się zorganizować i co jest ze mną nie tak. No i mówię to pani Gosi, tak ją nazwijmy, de facto ma tak na imię. Mówię to mojej psycholog, a ona i mówię jej, że kupowałam te wszystkie organizery, że płaciłam za jakieś aplikacje do organizacji i to wszystko mnie przytłaczało. Tego wszystkiego było za dużo, ja nie umiałam z tych narzędzi nawet korzystać prawidłowo. No i pani Gosia na mnie patrzy i mówi: słuchaj, a może ty tego wszystkiego nie potrzebujesz? Może ty nie potrzebujesz kalendarza, organizera, który będzie miał napisane na okładce organizer kobiety sukcesu, <laughs> który będzie miał cytaty motywacyjne, bo ty ich nie potrzebujesz, bo sama takie tworzysz, tylko będziesz potrzebowała po prostu długopisu i zeszytu.
Ja sobie tak myślę, kurczę, jest to sensowne. Może naprawdę wszystko to, co te organizery, jakże modne przez ostatnie lata, mają w sobie, może to mnie przytłaczało, może to dla mnie było za dużo. Jakie było moje zdziwienie, kiedy zaczęłam stosować metodę, którą ona mi podpowiedziała, a ja sobie spersonalizowałam pod siebie i po 2 tygodniach okazuje się, że normalnie przesypiam noce, że ze wszystkim się wyrabiam, że moja menadżer nie musi 20 raz w ciągu tygodnia prosić mnie o to, abym coś jej wysłała, bo zrobiłam to wcześniej, gdy tylko mnie o to poprosiła. Poprawiła się moja sprawczość, chociaż z nią mam cały czas problem i to jest moja pięta achillesowa, ale o tym będzie kiedyś jeszcze może odcinek, jak ją usprawnię. Ale ta metoda faktycznie działa. Przechodząc do konkretów. Pierwsza rzecz. Moja zasada numer 1 wygląda tak, że wszystkie spotkania i każda rzecz, która związana jest z umówieniem się na daną godzinę, jest wpisana w moim telefonie. Nie na jakichś tam karteluszkach, gdziekolwiek, tylko w najzwyklejszym kalendarzu googlowskim, który również jest fajnym rozwiązaniem, dlatego że łączy się na przykład z kalendarzem znanego lekarza. Jak umówicie sobie wizytę u lekarza, to ona od razu Wam wskakuje do kalendarza. I teraz wszystkie spotkania, jakie mam, pierwsze co robię, wpisuję właśnie w kalendarz. Kiedy dany tydzień się kończy, biorę moje narzędzie numer 2. To są jedyne dwa narzędzia, jakich ja używam do organizacji, czyli kalendarz w telefonie oraz narzędzie numer 2 sekretne za chyba 9 zł, czyli zeszyt. Ale nie byle jaki zeszyt, tylko zeszyt A4. Im prostsza okładka, im mniej rozpraszaczy, tym lepiej dla mojej psychiki, jak się okazało. Okazało się, że to, co wydawało mi się kuszące i byłam pewna, że mając piękny organizer, będę po niego co chwilę sięgać, bo on będzie taki piękny, po prostu mi się po jakimś czasie to brzydnie. Wiecie, im prostsze, tym lepsze. Nic mnie tu nie rozprasza. Co jest najważniejsze dla mnie w organizacji, to żeby mieć przestrzeń, którą ja sobie sama zaplanowałam, czyli dwie duże kartki A4 i tyle. I to wszystko. Żadnych kolorów, żadnych oznaczników, nic. I mamy tutaj tabula rasa. Dwie niezapisane, czyste karty. I teraz dany tydzień się kończy. Ja siadam przed moim organizerem, czy to w niedzielę wieczorem, czy w piątek wieczorem, daję sobie tutaj trochę luzu, żeby też nie wytwarzać presji, która mnie od wielu rzeczy odrzuca. I najważniejsze jest to, żeby w ogóle przed rozpoczęciem nowego tygodnia usiąść z tym kalendarzem, w którym na bieżąco mam wpisane wszystko i po kolei sprawdzić, jakie spotkanie mam na dany dzień. Biorę sobie moje dwie czyste kartki i na lewej kartce robię sobie mój Przepiękny, niesamowity organizer, wypisując dni tygodnia. Specyfiką mojej pracy jest to, że mi się zdarza również pracować w sobotę i w niedzielę. Czasami w niedzielę mam jakieś publikacje płatne, mam jakieś współprace komercyjne, czy też w sobotę jakieś eventy, które również są częścią mojej pracy, tą najmilszą, ale jednak, więc ja potrzebuję mieć miejsce w kalendarzu również na sobotę i niedzielę, a zauważcie, że w takich typowych kalendarzach mamy dużo miejsca do wpisywania od poniedziałku do piątku, a sobota i niedziela to tam jest jedna, dwie linijki na wpisanie mszy świętej chyba w niedzielę, nie wiem. A tutaj to ja decyduję, kiedy, ile miejsca w jakim dniu będzie. I piszemy po kolei wszystkie dni tygodnia. I teraz w ruch idzie zakreślacz, którym zaznaczam te dni tygodnia, żeby po prostu odróżnić nazwę dnia od rzeczy, które mam do wykonania. Teraz wygląda mój autorski organizer, moja najważniejsza strona. Ona musi być duża i szeroka. Na mniejszej kartce nie miałabym miejsca do zapisania innych rzeczy. No i tutaj na drugiej stronie nie wpisuję kolejnego tygodnia, tylko jest to kartka do pisania tego, na co mam ochotę. Czy są to inspiracje na filmy, czy są to jakieś luźne notatki, czy są to pomysły na zrobienie zdjęć na Insta, czy też są to rzeczy do zrobienia, które zalegają z tyłu głowy, tworząc mini presję, bo ta choinka powinna być rozebrana 3 tygodnie temu. I ja tę choinkę wpisuję sobie tutaj po prawej stronie. Wszystkie rzeczy, które mam do zrobienia, ale niekoniecznie w tym tygodniu. I jak sobie spiszę plan tygodniowy, to zobaczę, czy mam jakiś luźniejszy dzień, w którym mogłabym to rozebranie choinki dopisać. Banalne, prawda? Ale to jest kolejny krok. To, co jest najważniejsze, jak już mamy rozpisany nasz cały tydzień od poniedziałku do niedzieli, to biorę sobie mój kalendarz i patrzę, jakie mam spotkania, zabiegi, fryzjerów, spotkania biznesowe, spotkania prywatne, wszystkie spotkania przepisuję sobie teraz tutaj. Ja wpisuję, o jakiej to jest godzinie i to jest jedyne, co ja piszę z godziną w tym kalendarzu. Innych godzin nie wpisuję, typu poniedziałek 10 zabieg, 11 zakupy, 13 coś tam, bo to już robi mi w głowie presję. Ja muszę mieć pozostawiony margines takiego luzu, spontaniczności, który jest zgodny po prostu z moją naturą i to jest takie poszanowanie dla mnie osoby trochę chaotycznej, bardzo spontanicznej, więc jeżeli macie podobną osobowość, to również taką granicę sobie zostawcie.
Spotkanie już przepisałam i moja metoda jest taka, że jak na przykład mam coś o 10, to nie wpisuję tego od razu pod nazwą dnia tygodnia, tylko na przykład zostawiam sobie dwie kratki, żeby móc coś wpisać wcześniej, żeby mniej więcej wizualnie widzieć, w jakiej kolejności pewne rzeczy robię, ale nie jest to dla mnie priorytetem. I teraz jak mam wpisany taki plan z tej strony mojej kartki, to po tej stronie wypisuję sobie wszystkie publikacje, które mam jako influencer na YouTubie, na Instagramie, wszystkie spotkania z tym związane, z moją asystentką, kiedy robimy zdjęcia i tak dalej. Więc na wysokości danego dnia wpisujemy. Kolejna rzecz, którą wpisuję, to są treningi w danym tygodniu i odkąd je wpisuję tutaj, to częściej ćwiczę, bo wcześniej takie ćwiczenia spontaniczne typu o, może jutro zrobię trening, bo mam coś tam na 10, po czym budzę się przed 8 i już mi się nie chce, a jak mam to wpisane, to po prostu to robię. I teraz kolejna rzecz, zastanawiam się nad tym, jakie rzeczy mam jeszcze do zrobienia z tak zwanej drobnicy, typu wystawić dla kogoś faktury, typu napisać, przygotować umowę, typu wysłać coś tam, typu zeskanować coś tam. To wszystko musi być w tym kalendarzu. Sprawdzam też poprzedni tydzień, czy jakieś rzeczy do przepisania na ten tydzień mi nie zostały, bo na takie rotacje sobie również pozwalam. No i mam rozpisany cały tydzień. Oczywiście na bieżąco pewne rzeczy możemy tutaj dopisywać. Siłą rzeczy tak się dzieje, bo różne nowe tematy nam wpadają. Teraz magiczna metoda, która sprawia, że mam zarąbiste poczucie sprawczości, kiedy dzień się kończy. Mam niesamowitą dumę z samej siebie i mam mój mózg jakby dostaje bardzo jasny komunikat, kurde, typiarko, ile ty dzisiaj zrobiłaś? To odznaczanie zrobionych rzeczy, po prostu zwykłym ptaszkiem. Mamy dzisiaj środę. Ja specjalnie w tym tygodniu nie zaplanowałam sobie czasu, żeby Wam pokazać właśnie, jak to robię. I teraz w poniedziałek trening był. Na zabiegu byłam. Czy zrobiłam te zakupy ważne? Zrobiłam. Czy przygotowałam umowę? Przygotowałam. Czy puściłam zdjęcie na IG? IG puściłam. Ja sobie w osobnym rzędzie wypisuję to, co jest na Instagramie i na YouTubie, tak żeby nie było takich przestojów, no nie? A jakbym to wpisywała wszystko jedno pod drugim, no to bym nie widziała tego, co się dzieje u mnie w social mediach, tego, jakie mam publikacje, więc bardzo Wam polecam, jeżeli macie rzeczy osobne, takie związane z pracą i to Wy decydujecie, kiedy te rzeczy mają być opublikowane czy zrobione, żeby po prostu wypisywać je obok i wtedy jasno wszystko widzimy. I jak mamy to wszystko odhaczone i na koniec dnia ja sobie zerknę w ten kalendarz i to jest bardzo ważna rzecz, żeby wyrobić sobie taki nawyk. Ja rano zawsze do kawy, jak piję kawę przed treningiem, bo bardzo często rano trenuję, o ile nie mam z samego rana jakichś nagrań, spotkań i tak dalej, To właśnie do kawy, tak na rozruch, ja sobie patrzę, co mam do zrobienia, aha, aha, okej. I pamiętam. I to też jest ważne. Ktoś mógłby zapytać, dlaczego nie wpisuję tego wszystkiego do telefonu. No bo po pierwsze chcę trenować moją pamięć, a po drugie jakoś, nie wiem, psychologicznie ten zwykły zeszyt i te literki tutaj naniesione na mnie działają po prostu fantastycznie. Plus wszystkie te aplikacje, których używałam, nie dawały mi takiej satysfakcji, jak właśnie odznaczanie długopisem, robienie tego ptaszka zrobione. No taki mały detal, a tak dużo wnosi do mojego życia, tak dużo dobrego. Ten zeszyt ja kupiłam w Action i zdecydowałam się na taki kołowy, bo właśnie mogę sobie tak go zgiąć na pół, wiecie, o co chodzi, że on nie leży cały czas taki otwarty, tylko jak mam ochotę patrzeć tylko na to, to patrzę tylko na to, nie mam za dużo tutaj jakichś bodźców, że się skupiam, Boże, ten czwartek będzie takim hardcorem, a tu jeszcze ogarnij faktury, do kiedy ja mam to ogarnąć? Spokojnie, jak nie mam ochoty, to nie patrzę. Więc tak, polecam, prosta metoda, bardzo tania i jak dla mnie najskuteczniejsza ze wszystkich. Nie potrzebujesz cytacików motywacyjnych, pięknych okładek, potrzebujesz po prostu sposobu, który będzie dostosowany do Twojego stylu pracy, do Twojego stylu życia i przede wszystkim do Ciebie samego albo Ciebie samej, tego jaki masz temperament i tak dalej. Ja mam koleżanki, które są zarąbiste w organizacji, które wszystko sobie zapisują włącznie z tym, że 15:15 trzeba pranie wywiesić, bo pralka skończy swój program. Ja tego nie umiem, ja tego nie rozumiem. Ja bym się czuła jak więzień w czymś takim. To ja decyduję o tym, kiedy i co robię, a to mi tylko pomaga. To ma mi pomagać, a nie, wiecie, dawać mi poczucie presji, że rządzi mną jakiś, kurde, organizer, na który wydałam 120 zł. No nie? Proste, proste, proste. Życie sobie trzeba ułatwiać, nie utrudniać i tego Wam życzę. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa!